Dzisiaj pokazuję moje ulubione perfumy, moje biurko, jeszcze może Hobby Hota. Mam Hobby Hota jak coś. Więc już pokazuję mój największy perfum. To jest taki z Montemat. Go w ogóle nazwałam. Tak, ja perfumy nazwałam. To była kiedyś moja ulubienica. Już nie, nie jest. I się nazywa Linda. Lindor, Linda. To jest pokażę mój najnowszy perfum. To jest takie serduszko. I na pewno się ciekawicie, jak to się otwiera. To jest normalnie piękne. Jak go nazwałam? Lindor, Linda, Lindor, no piękne imię, nie? Ja mam tylko 4 perfumy, nie wiem dlaczego. No ale sobie kupię, nie? Bo to jest mój najnowszy ogólnie, bo ja miałam wtedy 3. Jakaś nie jestem nienormalna, że miałam tylko 3 perfumy. Ale dobra. Bo kiedyś miałam ich 5. Jeden mi się zepsuł, drugi zgubiłam, ten znalazłam, ten znalazłam i ten znalazłam. Więc miałam ich 3. Kupiłam sobie ten, to mam teraz 4, a jeszcze chcę jedno kupić sobie, bo u mnie z tego były dużo perfumów. Właśnie z tego. Było takie niebieskie serduszko, ja mam żółte. To mi się najbardziej podobało. Było niebieskie, było różowe, było pomarańczowe i właśnie żółte. Ja sobie kupię chyba całe wszystkie, nie? Bo one są takie piękne, no. Bo ja nie wiedziałam, co to jest, ale to jest perfum. Więc pokazuję dalej. To jest moja ulubienica. Ona tak pięknie wygląda, patrzcie. Mój ulubiony perfum.
Nie? Tu. No widzisz, jak ładnie masz na biureczku?
No.
To jest mój telefon taki pachnie. I mój też ulubiony. To był kiedyś mój ulubiony i go nie korzystam, ale czasami go korzystam.
Ty, a ten mrozek, to zaginął i go znaleźli, to był jakiś rodzina mrozka?
Taki.
Nie wiem. On robił na zakopalni, na przygotówkach.
Powiedzieli, że go nie znam.
No to wiesz, wszystkich górników to ja nie znam, no wiem, że robił na przygotówkach i robił na rano.
<laughs> Ale mój telefon taki pachnie. I to wszystkie moje perfumy. Teraz pokażę moje mój obraz, mój obraz.